Dzień dobry, z tej strony Jakub. Jest dosyć późna pog- Tfu, pogoda, godzina u mnie wszędzie ciemno, wszyscy śpią. Uuu, już jest niedziela, a nagrywałem jak była sobota. Dlaczego tak późno? Nie wiem, jakoś mi nabrało. Po prostu ten miesiąc przerwy bez mikrofonu, tak się stęskniłem za nagrywaniem. W ogóle za tą grą, za wszystkim. Ach, w ogóle mam ciszę, spokój. Nikt mi nie będzie... A nieważne, wracajmy do naszego diabełka. Więc ostatnio co? A pamiętam, Kanon udowodniła nam, albo raczej przypomniała Kyousuke, że naprawdę jest córką Azai Gonzu. <clears throat> Więc zaczynajmy. Ten uśmiech bez śladu strachu. Oj, tu. Do góry gdzieś. To spojrzenie pełnego, absolutnego zaufania. To tutaj na pełnym ludzi stadionie naprawdę poznałem Azai Kanon.
ナンバーよんじゅうろく、浅井カノン、
Hmm, numer sześćdziesiąt sześć, czterdzieści sześć. Azai Kanon, Japonia. Rozległa się burza oklasków. W jej blasku Kanon pojawiła się na lodowisku. Zata, zatoczyła półokrok wzdłuż ściany pokrytej banerami reklamowymi. Zatrzymała się na środku i słodko uśmiechnęła się do sędziów. Wszyscy wstrzymali oddech. Jej twarz lśniła na wewnętrznym ekranie. Mogli pokazać. Jej spojrzenie nie należało do kogoś, kogo znałem. Niosło w sobie wyzwanie. Jej ściśnięte usta, doskonały makijaż, chodzące piękno. Biła od niej moc. Ktoś, kto zna prawdziwą Kanon, nie byłby w stanie w to uwierzyć. Pochyliła się, kładąc swą prawą dłoń o nienaturalnie długich palcach na lewym biodrze. Wyglądało to tak, jakby chwytała rękę... Tfu, rękojeść miecza. Haja, en garde! Wrażenie, że szykuje się do wojny, wydawało się bardzo adekwatne do sytuacji. O, jednak coś pokazał. Cwał Walkirii. Wy to słyszycie? Ta, ta muza. Jak Tears of Iron. Cztery. Trzy, trzy, cztery wychodzi, trzy. W ogóle w dwójce też była. Tun, tu, tu, tun, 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 tu, tun, tun. Tun, tu, tu, tun, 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 tu, tu, tun, tun, tu, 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 tun. Tun. Dobra. Ściszę. Trąbka będzie przeszkadzać. Najpierw zagrały instrumenty dęte, a potem rozpoczął się cwał Walkirii Wagnera. O, po, w operze w cyklu Pierścień nie... Czego? Nibelungów Walkiria dostała zadanie przyprowadzenia upadłych wojowników do Walhalli. Walkirie, młode pan, młode panie zwane pannami orężnymi, przywdziewały zbroje, polerowały miecze, potem dosiadały swoich uskrzydlonych wierzchowców, by wyruszać na bitwę. Gdy zatrąbiły rogi i hurny, Kanon poruszyła się już po lodzie odwagą prawdziwej Walkirii.
Trochę mało ludzi. Tutaj są pustki. Kurde, trochę za głośno jest. Kurczę, ale ona szybka, pomyślałem. Była dużo szybsza od innych. Wyglądała tak, jakby lodowisko robiło się coraz mniejsze. mniejsze. Gdy już myślałem, że, przy, że przejedzie z jednego końca na drugi, Kanon skręcała i wykonała skok w tył tak szybko, że nie mogłem nadążyć za nią wzrokiem. Nagle na stadionie eksplodował dziki, kruszący lód na kawałki, kruszący lód na kawałki dźwięk. Dziwne zdanie. Przypomniał dźwięk uderzających o ziemię kopyt uskrzydlonego konia. Potem ciało Kanon uniosło się w powietrze. Skoczyła i uniosła się w górę, jakby jej ciało pokryte było piórami. Mówiła mi, że nie wyobraża sobie porażki. Wyglądała pewnie, perfekcyjnie, jakby gdyby zaplanowały to bóstwa. Ostrza niczym osie żyroskopu trzymały Kanon w równowadze, gdy rozłożyła swe ramiona jak skrzydła. Gdy Kanon wykonywała serię skoków, widownia wybuchała. Chociaż nie mam pojęcia, co to był za skok, jestem pewien, że jest trudny i wart wiele punktów. Nawet ja mogę stwierdzić, że to był świetny skok. Ci, którzy próbowali go wykonać wcześniej, zawsze robili zbyt mało obrotów i skręcali wokół zamiast wykonywać go poprawnie. Jej skoki były po prostu dłuższe niż skoki innych zawodników. A wszystko dzięki temu, że poruszała się jak strzała. Widać jednak było, że im prędzej się porusza, tym trudniej zgrać skoki w czasie. Dlatego, gdy tylko zaczynała szykować się do skoku, nagle zrobiło się cicho. Równowaga pomiędzy wysokością i odległością wydawała się niemożliwa do osiągnięcia. Mogli to potwierdzić zawodnicy, którzy popełnili przy skokach błędy. Jej drugi skok wyglądał na wykonany bez wysiłku. Kanon wykonywała na tarcie. Już nie leci ta muzyka. Rozpoczęła się w swoim, poka w swoim pokazie kolejną sekwencji kroków. Ale mogli zmienić screena. Obrazek. O, mu piosenka się zapętla, będzie ciągle jeden grał. Sposób, w jaki, sposób, sposób, w jaki poruszała górną częścią ciała, sprawiał, że wszyscy wpatrywali się na nią jak zaklęci. Jednak gdy udało się odebrać od niej wzrok, można było zobaczyć, jak pracują jej smukłe nogi. Skręciła delikatnie na jednej łyżwie, by dopasować prędkość. Te eleganckie, niemalże doskonałe kroki godne były księżniczki wykonującej taniec miecza. Trzeci skok. Oderwała się od lodu podczas jazdy do tyłu. Kawałki lodu trysnęły niczym smocza krew. <laughs> Najpierw myślałem, że się przechwala, ale kiedy zobaczyłem, co potrafi, byłem bardziej niż zaniepokojony. Co chwilę w mojej głowie pojawiał się obraz upadającej Kanon. Po cudownym lądowaniu entuzjazm publiczności przekroczył wszelkie granice. Nie był to jednak przy, tak przeszywający dźwięk jak wcześniej. To był głos zachwytu i zauroczenia. Dokoła głosy głoszące chwałę, w końcu duma rodzi się z godności połączonej ze strachem. O, ładne, ładnie wygląda. Oszałamiające. Pierwszy raz nie wygląda jak takie prawdziwe dziecko.
A ile oni mają lat? Nieważne. Oszałamiające. Na ekran twarz Kanon emanowała niesamowitą aurę. No, coś w tym jest. W tym rysunku. Dziewczyna na tym ekranie zabiłaby każdego, kto odważyłby się podnieść swój miecz przeciwko bogom. Gdy ludzie słuchają cwału Walkirii, zazwyczaj przypominają, przypominają sobie o filmie Czas Apokalipsy. A, już wiem, skąd to słyszałem. Po, nie tylko z gry. Nie tylko z Hearts of Iron. Polecam. Polecam i pozdrawiam. Piotr Franceski. Oraz Paradox Interact T V. Podpuł podpułkownik z dziką radością niszczy nieba wietnamską wioskę w rytm tego utworu. Twórca Ryszard, Ryszard Wagner był kimś do niego podobnym. Bez wątpienia miał wielki wpływ na światową muzykę, ale po wsze czasy znaną będzie jego mroczna strona. Był człowiekiem egoistycznym i dumnym, wierzącym, że tylko wybrani, wybrani jak on mają prawo rozwijać swój geniusz. Przez pewien czas był gorącym zwolennikiem Nietzschego. Nietzschego. Nietzsche. Ej, to jest ten do końca dwudziestego wieku, ten filozof. No wiecie, to byli ci, co wierzyli, że koniec świata, człowiek jest tylko mrówką, życie nie ma sensu, a wiecie, ci, ci, takie mm, emo, które żyły sto lat temu, forever. W wykonaniu naszych pradziadków. Jego ideologia została zachowana dzięki nazistom. Był zarazem geniuszem i tyranem. Niesamowity spektakl na zaczarowanej arenie. Władca lodu wykonuje końc końcową, końcową część swojego muzycznego arcydzieła. Ostatecznie Kanon zakręciła się niczym tornado i przyjęła końcową poezję. Pozę. Tfu, poezję. Ty idioto. Gdy muzyka przestała grać, a widowni powrócił oddech, rozpętała się, rozpętała, rozpętała się burza oklasków. To była owacja na stojąco. Nim się zorientowałem, sam stałem i klaskałem. Przez dwie minuty i czterdzieści sekund jej magia zdążyła porwać widownię. Jej wynik był oczywiście o wiele lepszy od innych. Zostawiając przeciwników w tyle, Kanon bez kłopotu osiągnęła najwyższy wynik. Widownia gotowała się z radości. Pewnie poruszyło ich to, jak podniosła się po zeszłorocznym upadku. Nie znając prawdziwej Kanon. Siedziała w strefie zwanej Kiss and Cry, płacz i całuj, a no to całuj i płacz, gdzie wszyscy oczekują na wyniki. Jej twarz pojawiła się na ekranie. Kanon podbiła swój rekord, ale nie podskoczyła z radości, ani nie objęła Trena Hiltona, który, był, który przy niej siedział. Na jej twarzy gościł się spokojny uśmiech. Reporter stanął przy niej z mikrofonem. Kanon powiedziała tylko: jest jeszcze jutro.
明日もあ ります。
Nie pon nic ponad ten szept. No, coś mi internet włącza na noc. A to skurczybyki. Jakby zużyła całą swoją energię, by stłumić sobie radość. Jakby podświadomie mówiła: oczywiście, że wygram.
Uuu. O, Eiichi ma inne ubranie! Nie wierzę. No, no, czy to nie Eiichi sam?
いやいやいや、京 介ちゃんよ。
No, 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 czy to nie Kyousuke-chan? Na zewnątrz spotkałem Tsubaki Eiichiego, o Boże. Rześkie powietrze, e, rześkie powietrze chodzi, chłodziło moje ciało, czułem się wspaniale. O co ci chodzi, kiedy mówiłeś Kanon, że jej kroki były złe czy coś takiego? Jak dla mnie była całkiem niezła. Wciąż myślisz, wciąż tak myślisz po jej występie?
やっぱり俺ちゃんが きつく言って や ったからかな。
Całkiem się zmieniło od zeszłego roku. Może to wsparcie tej, tak niesamowitego człowieka jak ty pomogło jej się tak zmienić.
去年 までのカノンとは別人 だわ。ほんと 感動したね。
Byłem poruszona i miałem dreszcze. Wybór muzyki był, te, był, też był znakomity.
私もそう 思った。
Zgadzam się. Na początku się bałem, nie pasowało mi do uśmiechu Kanon, ale...
最初 は怖 い 曲だな って思う。だんだんハ マってきたと思ったらいつ の 間にかこれしか ないみたいな気分にさ せられたわ。
Ale po chwili poczułem się, jakby przykleili się do krzesła. Pomyślałem, pieprzy to będzie świetny utwór. Eiichi wyglądał na uradowanego, ponieważ to on naprzeciwko Tsubaki zaczął mówić w swoim stylu.
やっぱりヒルトンは 意外だな。
Wiedziałem, że ten heel to, to nie jakiś pieprzony żart.
コ ーチが違うとこうまで 変 わ るもんかね。
Widzicie, ile można zmienić, z, można, może zrobić zmiana trenera? Naprawdę aż tak się zmieniła?
違う違う、去年ま でのカノン はよ、なん つうの。
Zupełnie, dotąd Kanon była znana głównie z urody. Nie umiałem o tym pojęcia.
元コーチの 金 崎育子には悪いけど、カノンにはああいう 悪 魔系が似合うよ。
Obawiam się za... Obawiam się o Kinesaki i Kuko, ale określenie demon bardziej chyba pasuje do Kanon.
ちょっと怖すぎた け どね。
To trochę niepokojące, ale Kanon to naprawdę demon. Jeżeli się przyjrzeć, jest wysoka, ma długie kończyny, wygląda jak obcokrajowiec.
なんかの記事で読んだけど、ガ キの頃からバレエやって体柔らかくして、飯も 自 分で管理して食ってたら しいぜ。
Pamiętam, <laughs> widzicie, jak podkreślają obcokrajowiec? Pamiętam, że czy, czytałem raz w gazecie, że kiedy była dzieckiem, brała lekcję baletu czy coś takiego i musiała ściśle przestrzegać diety. Jeżeli wszystko pójdzie jak dzisiaj, na pewno jutro nie, bez problemu zwycięży. Nagle Eiichi zezłościł się.
あ
Ach, o to chodzi. O co?
あ、明日のフリーな。
Jutro program dowolna, a jej program to agresywny rap.
フ リーのプログラ ムはあんまり評判良くね えんだわ。
Jeśli tutaj...
プログラムっつうか、か？
Jeśli tu nie chodzi o program, tylko muzykę, a tak sądzę. Naprawdę dzisiaj był trwał Walkirii, jutro nie powinien być fragment Heroika czy coś takiego?
そう思 うだろ。
Więc jak myślisz, nie mam pojęcia, co oni kombinują w tych swoich głupo, głupich głowach, ale ma, ma to być coś zupełnie innego niż dzisiaj.
でも 何 考えてんだか知 ら ねえけど、今日のショー トとはひゃく はちじゅうど違う曲調なん だよな。
No dawaj, wiesz, jako fanatyk po, powinieneś wiedzieć.
マ ニアのお前な らわかると思うけどよ。
Eiichi zdradził mi to nawet gdyby miało mnie to zaskoczyć. Czy to zły pomysł?
だろ今日 のイメージじ ゃねえよな。
Nie rozumiesz? To coś zupełnie innego niż wczoraj.
でも、か のんちゃんは そ れでこの前のか
Czy Kanon nie tańczyła już do tej piosenki w Kanadzie? Czy to w porządku? Zgodziłem się z Tsubaki. I technika jest niesamowita, dlatego wybór piosenki miałby w jakikolwiek sposób na nią wpłynąć.
無理んだよ。
Kiepsko, stary, łyżwiarstwo to sztuka, czyjś nuty zależy od do, doboru muzyki.
スケートはよ、芸 術だぜ。得点を決 める要素には曲の解釈って項目 もあるくらい だ。
Dlatego w Kanadzie miała mało punktów, więc czemu nie zmieni, nie zmieni piosenki?
だよな。
Wszyscy o to pytałem, mówią, że to powodu poprzedniego trenera, czyli jej mamy.
なん で またあんな曲 なんだろうな。うわ。浅井く んは、そういう。
A Zaik, słyszałeś o czymś takim?
そうだよ。
Właśnie słyszałeś o coś?
何か。
Niezupełnie.
お前 ら本 当に家族。
I ty nazywasz się członkiem rodziny? Eiichi był zdegustowany.
じゃあ、ま。
Więc do jutra.
京介もちゃんと 来いよ。
Kyousuke, ty też masz przyjść? Te. Może zabrzmi to o ziemię, ale Kanon osiągnie sukces niezależnie od tego, czy tam będę, czy nie. Dzisiejszy występ tylko to potwierdził. Owacje na, nie obchodzą Kanon, podczas gdy Azai Gonzo polega tylko na swoim charakterze, Azai Kanon wierzy w swoje umiejętności.
Kropeczki. Pięć kropeczek, kropeczki, jedna i start. No nareszcie. Kolejna śmierć. Była dziesiąta wieczorem. Mefistofeles dotarł do zachodniej dzielnicy. Włączył latarki i zobaczył ślady skrzepłej krwi. Na starym powtarzałem asfalcie widać było cieniutki strumyk krwi. Jej krople spadały do morza. Jeden cios w płuca, a potem do morza. Pamiętam, pamiętał chłodny głos Maou. W ziemi prądy morskie są dosyć silne, więc ciało zapewne popłynęło daleko. Nie będzie zwłok, nie będzie śledztwa. Imię ofiary na listę zaginionych liczącą obecnie około dziewięćdziesiąt tysięcy nazwisk. Maou podkreślił tę część swojego planu. Jak zostało mu obiecane, Mefistofeles znalazł prawo jazdy na końcu alei. Podniósł zakrwawiony dokument i przeczytał nazwisko. Poczuł usatysfakcję. Ten obcokrajowiec pracował jako tancerz baletowy. Japonia ma swoje własne narodowe tańce. Był by powstrzymać nieustającą inwazję kultury amerykańskiej, tacy ludzie muszą zostać wyeliminowani. Maou to człowiek, na którym mogę polegać. Mefistofeles zerwał się do walki. To było zapewne czego oczekiwał od Maou.
あの、
Um, nagle usłyszał dobiegający gdzieś za jego pleców głos. Szybko schował zakrwawiony dokument w kieszeni kurtki.
あの、すいません。
Um, przepraszam. Powoli odwrócił głowę i ujrzał przed sobą ducha. Stał w świetle lampy. Mefistofeles cofnął się zaskoczony.
あ、危ないし。
Uważaj, bo spadniesz. Może, morze było tuż za nim. Duch wyciągnął rękę i zrobił krok naprzód. Zrobił krok? Kiedy przyjrzał się dokładnie, stwierdził, że to po prostu dziewczyna o bardzo długich włosach. Wygląda na uczennicę i miała na sobie szkolną uniform ze wstążką.
女学生がこんな 時間まで 何を している。
Co tej porze może robić tutaj ta dziewczyna? Niedopuszczalne. Dziewczyny z, ro z roku na rok robią się coraz gorsze. Czy nie zdają sobie sprawy z niebezpieczeństw, jakie niesie ze sobą nocny spacer? Jeśli zostaną zaatakowane, to będzie jej własna wina.
何をしているん だ 貴様。
Co tu do licha robisz?
あ、いえ、こ の辺はちょ こちょこ来るんすよ。
Czasem przychodzę sobie tutaj, zwłaszcza wtedy, gdy myślę o ważnych sprawach.
考 え事をしているとき は特に。
Jest tu tak fajne miejsce, o tutaj po prawej.
あ、いえ。
Mówiła pod nosem. Dał siebie.
昔大好き な人とお別 れ した場所 でしてね。
Kiedyś pożegnałem się tutaj z ukochanym, choć miasto bardzo się zmieniło, to miejsce pozostało tak samo.
こ の 街は変わってしま いましたけど、この
Przychodzę tutaj powspominać.
名前を言え。
Jak się nazywasz?
あ、藤原紀香です。
Fuji Norika Norika. Uuu. Popatrzyła na niego mrocznym wzrokiem poprzez kosmyki włosów.
藤原。今が何時だか わかるか。
Fujiwara, wiesz, która tu godzina?
おい。
Hej, e, jedenasta czy coś
え、ああ。
子供は家で寝 てる 時間だ ろ
takiego? Czy dzieci nie powinny o tej porze leżeć grzecznie w łóżku?
一応じゅうはっさい以上なん すけどね、これ。
Chod, choć nie wyglądam, mam więcej niż osiemnaście lat, powiedziała żartobliwie.
そんなことより、お怪我はありませんか？
Więc nie powinieneś się o to martwić. Jesteś, jesteś ranny, prawda?
怪我？
Ranny?
ええ。
Tak, obok ciebie jest trochę...
足元。
Chodziło o jej krew.
私は知 らん。
Nie wiem, co tu robi.
ジョギ ングをしていたら、ふ と気になって調べてみた。
Biegłem sobie tędy i zobaczyłem krew, dlatego patrzę, skąd mogła się wziąć.
はあ、そうっす。
A więc o to chodzi. Westchnęła jakby, jakby z zmęczenia.
私は帰る。
Wracam do domu, że tak powinnaś.
お前も夜更 かししない。
Nie zostawać tutaj długo.
あ、
Jasne, dzięki za troskę. On nie pasowało do niej. Wykonała głęboki ukłon. Mefistofeles minął dziewczynę i odszedł.
あ、ちょっ といいですか？
Aha, mogę zająć ci chwilkę? Zatrzymał się.
未エル・ユグムン トさんとよくお会いします？
Często spotykałeś się tutaj z Michaelem Jugmuntem? Mefistofeles otworzył szeroko oczy. Znał to nazwisko. Właśnie ten człowiek leżał na dnie morza.
誰だ？
Kogo?
ですから ユグムントさんです。
Już ci mówiłam, Jugmunt sam, nauczyciel baletu.
バレ エの先生ですよ。
Mówią, że uczył Azajkami.
そんな奴は知らん。
Nie znam nikogo takiego. Rozczarowana dziewczyna wzruszyła ramiona. Mefistofeles nagle poczuł ciarki na plecach.
なぜ私に そ
Dlaczego mnie o to pytasz?
いえ、ジョギングさ れてたんですよね。
Mówiłeś, że biegasz, prawda? Mów, więc, więc, więc musisz mieszkać niedaleko.
っていうことは、こ の辺におす、
Czyli ten obcokrajowiec też tu mieszkał. Mefistofeles zrobił się coraz bardziej podejrzliwy. Dlaczego dziewczyna, której nigdy nie widział, rozmawia z nim o nieżyjącym mężczyźnie?
自分はあの方のファ ンでして、もしあ ったらサ インもらっておいて。
Jestem jego fanką. Jeśli go spotkasz, poproś go o autograf dla mnie.
いいだろう。
Czemu nie? Możesz podać mi swój adres.
連絡先 を。
マジっすか？
Naprawdę super, jej.
いや。
Podała mu numer telefonu, nie okazując przy tym żadnego niepokoju. Przypadek? Mefistofeles poży pożegnał niewinnie uśmiechającą się dziewczynę. Bądź co bądź ma jej telefon, może szybko się jej pozbyć, jeśli zajdzie taka potrzeba. Uuu, sami gra bardzo ciekawie. Przy barze Mefistofeles zadzwonił od razu do Maou.
死体 を 確認した。
Byłem tam i sprawdziłem wspaniale.
これで私を
Ufasz mi teraz?
もちろんだ。
Oczywiście, odpowiedział grzecznie. Teraz już wiedział, że mężczyzna po drugiej stronie linii nie żartuje. Czas rozpocząć rewolucję.
では、
Więc jutro.
手順通りくじにお願 い します。
Wszystko według planu. Liczę na ciebie, kiedy nadejdzie dziewiąta.
わかっている。
Rozumiem, plan kogo...
二度も殺 人を犯し た お前 の
Plan kogoś, kto zabił już dwie osoby, musi być doskonały. Kelner postawił przed nim drinka. Z trudem powstrzymał się, by nie poprosić Maou o wzniesienie toastu. Kiedy Maou powiedział mu o tej kobiecie trenerce łyżwiarstwa, wydawała mu się zde zdemoralizowana. W przeszłości była znaną zawodniczką, która wygrała igrzyska, ale na emeryturze zaczęła zachowywać się niemoralnie. Nazywała się Kanasaki Ikuko. Pisała książkę, w której skrytykowała organizację, dzięki której stała się sławna. Pojawiły się nawet plotki o jej romansie z członkiem Yakuzy. Gdy była u szczytu kariery, miała smukłą, piękną figurę. Potem jednak przybrała na wadze. Nie szukała zarobku, tylko prowadziła swoje obrzydliwe życie, trwoniąc pieniądze, które jej córka zarobiła na zawodach. Była najgorszym, najgorszym z rodziców. Jeżeli taka wyrodna matka zniknie z powierzchni ziemi, przyszłość edukacji będzie lepsza.
何か質問は？
Chcesz mnie jeszcze o coś zapytać? Niespodziewanie Maou zadał pytanie. Mefistofeles rozmyślał przez chwilę. Pamiętał twarz dziewczyny, którą właśnie spotkał.
やはり、顔 を見ら れたら殺した。
Bądź się lepiej, gdy zabiję każdego, kto zobaczy moją twarz, prawda?
いい質問。
Dobre pytanie. Westchnął, jakby był pod wrażeniem.
場合によ ります。
To zależy od sytuacji, co masz na
というと、
目撃者というのは非常 に厄介な 存在です。
myśli? Świadek to kłopotliwa rzecz, jeśli ktokolwiek zapamięta jakieś nieprzyjemne szczegóły, policja może użyć najnowszego sprzętu do stworzenia dokładnego
特 徴を覚えられ た場合、警 察が最新鋭の機器を。
下手 をす れば私 の顔が交番や地下鉄 にばらまかれる。
portretu, czyli jeśli nie będę ostrożny, moja twarz zagości na tablicach, na tablicy poszukiwanych oraz na stacjach.
しかし、
Jednak, zamilkł na chwilę.
目撃者 というものは 大抵の場合、事 件 の光 景よりも 事件で味わった感 情を記憶してい るものです。
Z reguły świadkowie lepiej pamiętają swoje emocje niż to, co się działo. Facet, który trzymał w ręku nóż, był przerażający. Ogłuszył mnie strzał wykonany przez policjanta. To rzeczy, które pamiętają.
犯人の持ってい たナイフが恐ろしか っ たとか、警官の発
A rzeczy jakie, takie jak twarz krzyczącego gubią natłoku zdarzeń.
なるほど。
Więc mówisz, że mam wtopić się w otoczenie?
もちろん、あなたが大層 な肥満であったり、鼻の下にブ ドウ
Oczywiście, jeżeli jesteś obrzydliwie otyły dwoma znamię wielkości grejpfruta, to co innego.
安心しろ。
Nie przejmuj się, lubię piwo, ale, to, ale do brzuszka mi daleko.
酒は好 きだが。
Mefistofeles wyglądał jak zwyczajny, zmęczony człowiek. Prawdopodobnie był trochę zbyt chudy.
とはいえ、目 があったら 殺した方が。
Nawet jeżeli spotkają się tylko wasze oczy, każdy człowiek powinien zostać zabity.
目か。
Oczy?
目は 最も 感情を伝える 部 位の 一つです。
Oczy najlepiej pokazują emocje. Jeżeli ludzie coś w nich ujrzą, to na pewno to zapamiętają. Więc ukrywa swoją twarz, jak tylko potrafisz.
なら、もうひ、
Wygląda na to, że nie mogę przestać zabijać. Hmm? Mefistofeles pociągnął łyk piwa i otworzył usta.
実は、さっ き港で 妙 な女に 出くわし てな。
Otóż na przystani spotkałem ładną kobietę. Myślałem, że to duch, ale była uczennicą i włosy sięgały kolan. Mówiła o mężczyźnie, którego zabiłeś.
幽霊かと思う。
Niespodziewanie Maou umilkł. Nie potrafiąc znieść ciszy, Mefistofeles kontynuował.
藤原 とか名乗って。
Nazywa się Fujiwara. Zdaje się być fanką zabitego, w razie czego mam jej numer.
海 に沈、なんだ。
O czym myślisz? Brak odpowiedzi. Może powiedział coś, co rozzłościło Maou, albo Maou wiedział, kim ona jest.
ぜひ、
Ona. Po długiej przerwie Maou odezwał się cicho, jakby sam do siebie mówił.
ぜひ、
Ona musi zginąć. Mefistofeles wyczuł w tym krótkim zdaniu żądzę mordu.
その少女こそ。
Ta dziewczyna to nasz największy wróg.
ただいまー。
Uff, wróciłam. Wolno chodzić jak na sportowca. Minęła prawie godzina, odkąd skończył się turniej.
コーチとお話し して、ちょっと調整して、そ の後インタビューと かしてたら遅 くなった。
Rozmawiałem trochę z trenerem, dopieścił mój występ i musiałem jeszcze udzielić wywiadu, dlatego się spóźniłam. Z kamienną twarzą położyła się na to, położyła torbę na sofie.
兄さん、何してたの？
Francisku, co robi?
魚臭いよ。
Pachniesz rybą? Gotuję, a dokładnie gotuję rybę. Mam naprawdę kiepski charakter. Kupię dziesięć ryb Satury tylko dlatego, że było na wyprzedaży.
のんちゃんもう食べたよ。
Nonchan już zjadła. W porządku, zjemy jutro. Jeśli chodzi o resztę, dam ją Tsubaki, w końcu mieszka tuż obok. Kanon wylegiwała się na sofie, a ja rozmawiałem z, na, z nią robiąc kawę. To było wspaniałe.
何が？
Co? Ty?
演技が？
Mój występ? Serio? Wyłączyła się na chwilę. Bez kłopotu zdobyłaś pierwsze miejsce. Rosjanka, która zdobyła drugie miejsce, miała dokładnie dwadzieścia punktów mniej.
ああ、そう だっけ？
Naprawdę myślę, to niezły wynik. Cyk po jednym? Wyglądała tak, jakby w ogóle nie interesował jej przeciwnicy. Jakieś przemyślenia na dzisiaj?
はい。
Ma, mam.
結果 に満足せずに 精進したいと。
Nie jestem usatysfakcjonowana i muszę dalej ciężko pracować. To zdanie, którego nauczyłaś się, by powiedzieć je przed kamerą.
本当 に そう思 うんだよ。
Bo to jest to, co naprawdę myślę. Zawody N H K tropy mnie może i przyciągają zagranicznych zawodników, ale one nie są, ale oni nie są najlepsi.
だ っ てエヌ ケーエイチ杯 は外国 の選手も来 るけど、
Czyli to była dla ciebie bułka z masłem, bo walczyłaś z plotkami?
そんなつもり はないけど、結 局そ う
Nie, myślałem o tym w ten sposób, ale w końcu tak się stało. Powiedziała to tak niewinnie, jakby nie chciała nikogo urazić.
のんちゃんは世 界一にな りた いのです。
Nonsa chce być numerem jeden na świecie.
トップ、優勝、一番、最強、王様。
Racja. Szczyt zwycięzca, numer jeden, najsilniejszy król. Kocham te słowa. Rozumiałem. Potem wskazałem palcem na, na rzutę na Sofię, którą Kanon pominęła, pominęła, gdy nie zwracałem na nią uwagi. Rozumiem, popraw to.
やだ。
Nie chcę, znów się pogniecie.
どう せすぐ。
Po prostu tego nie ruszaj. Pamiętaj, żeby nie robić tego ponownie.
王は顧み ないものです。
Królowie nie myślą o takich rzeczach. Jeszcze nim nie jesteś.
兄さん に はかな。
Nigdy z tobą nie wygram. Niechętnie wygładziła pościel. Chcesz wziąć kąpiel? Woda jest nagrzana.
気が利くね。
Pamiętasz o mnie.
や っ ぱり兄さん のうちに来てせ。
Wiedziałem, że dobrze robię, zostając z tobą, braciszku. Co takiego? Przecież Ikuko sam ci z... zgrzała ci wodę.
うん。
Tak, racja, zawsze o mnie myśli.
すご。
W jej oczach mignęła samotność.
コーチは、のんちゃんが世 界一にな ることばっかり考えてる人だから、いつもヘコヘ コし てるよ。
Ale trener myśli wyłącznie o tym, jak zrobić Nonchan numer jeden na świecie. Nigdy nie jest przeciwko mnie. Pochyliła głowę i wpatrzyła się w podłogę. Przypomniałem sobie o tym, co mnie gryzło i zapytałem. Co, co do jutrzejszego programu dowolnego?
うん？
Hmm? Dlaczego wybrałaś właśnie taki? Czy to czasem nie gryzie z twoim stylem? Kanon na chwilę otworzyła usta zakłopotana.
知らない。
Nie wiem.
コーチがヒ ルトン先 生にお願いしたみたい。
Myślę, że trener pytał o to pana Hiltona, ale nie wiem dlaczego. Nie pytałem Kanon, która wciąż nazywała Ikuko sam trenerem, o nic więcej.
じゃ、一緒に寝よ
Dobra, prześpijmy się razem. Nie będę spał.
う。のんちゃんね、何かを抱っこしてないと眠れないの。
Nie... <laughs> Nioncia nie zaśnie, jeśli się do czegoś nie przytuli. Nie prowokuj, wiesz, że nie powinniśmy robić takich rzeczy.
大丈夫だよ。
Będzie dobrze, nikt cię nie patrzy.
誰も。
Na litość boską, co mam zrobić z taką dziewczyną? Ten złowieszczy uśmiech trochę mnie denerwował, ale w końcu nic się nie stanie, jeżeli poleżę przy niej, dopóki nie zasnę. Zapiszemy grę. Jest dopiero dwudziesta druga. Czekajcie, czekajcie, sprawdzę. U, chcecie zobaczyć, jak wygląda ten? Ścieżka rozwoju? O, czekajcie. Widzicie? Tu mamy Tsubaki. A tu mamy naszą koleżankę obecną. Dobra, kładę się trzeba wybrać. Aha. Nie będę wam spoilerował, co jest dalej, ale jak chcecie, tu macie naszą koleżankę. Dobra, dobra, i schowam to. Koniec spoilera. Dobra, kładę się. Dobra, zgoda, ale późno zasypiam, więc będę czytał w łóżku.
ありがとう。
Dzięki, zasnę w pięć, pięciu, w pięciu sekund.
ごびょう で寝つ。
Pośpiesz się i weź kąpiel.
はい。
Tak jest. Zasu, zasalutowała i poszła do łazienki w podskokach. Jezu! Usiadłem na krześle w gabinecie i się przyciągałem. Powinna, już, powinna jutro bez problemu wygrać, więc będzie następną ofiarą. Będzie następna ofiara. Na samą myśl o tym ogarniał mnie smutek. Nawet tutaj nie mam żadnej no, możliwości, by temu zapobiec. Ja nie... Ech, co do diabła, znów tracę zmysły. To pewnie z powodu wielkich ust doktora Akimoty. <laughs> Co? Szlag.
Uff, nawet teraz. Nie potrafię sobie tego wyobrazić. Pomyśleć, że Usami udało się dotrzeć do Mefistofelesa. Dlaczego poszła tam tej nocy? Usami jest w kontakcie z Gonzu, więc powinna mieć listę potencjalnych ofiar. Ludzie w jakiś sposób związani z Kanon ze szkoły, z środowiska, krewni, nawet jeśli przefiltrujemy listę, to wciąż za mało i jeszcze wytypować niemieckiego tancerza baletowego jako ofiarę. Michael Jungmund rzeczywiście mieszka w portowej części miasta. Być może Usami i reszta obserwowali Mefistofelesa, gdy zachowywał się podejrzanie podczas spaceru. Dlaczego? Czy to przypadek? Niesamowite szczęście? Jeżeli nie, to przyznaję, że nie, nie doceniłem Usami. Pozwoliłem sobie na sarkastyczny uśmiech. Nie rozumiem. Zaraz po tym, gdy rozległ się dźwięk prysznica z łazienki, dobiegł, dobiegło mnie wołanie. Nie ma, nie ma ręcznika, usłyszałem. Co za rozsypana kobieta. Mam ci, dam ci jeden. Myślę, że, myślę o jutrze. Rozkazu Usami, by pokazała mi, co potrafi, bym mógł ocenić, czy jest dość dobra. Oj, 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 oj.
兄さん眠そうだね。
Wyglądasz na zaspanego, braciszku, a ty zawsze pełna, pełna energii. Następnego ranka do, odprowadziłem Kanon do wyjścia. Zaraz potem zachodni samochód wysokiej klasy podjechał do krawężnika.
おはよう、京 介くん。
Dzień dobry, Kyousuke. I, Ikuko-san powoli wychyliła się z siedzenia kierownicy po lewej stronie. Będę czytał bez tych zro, z, ten grzecznościowych tonu, zwrotów. Dzień dobry, fajne auto.
そう？
Tak myślisz? To auto ma już dwie now, nowsze wersje, nawet jeśli jest, jestem pewien, że można u niego kupić trzy auta rodzinne.
もうに 世 代も前の車。
それじゃ兄さん、行ってくる。
Na razie, bracisku, wychodzę. Kanon usiadła z, entuzjo, z entuzjazmem na tylnym siedzeniu. Nikt nie siedział obok kierowcy.
ごめんなさいね。
Bardzo przepraszam, że ciebie wcześniej nie poinformowałem, ale musiałem zostać w pracy.
私から も連絡しておこう と 思ったんだけど。
Nic się nie stało. Chodziło o Kanon.
何か言ってなかった？
Powiedziała coś? Nie, nic szczególnego.
私の悪口とか？
Nie ob... Nie, ob... nie obma... obmawiała mnie za plecami? Ten dziwny uśmiech, jak... jaki towarzyszył jej od lat. Nie potrafiłem odglądać, czy jest prawdziwy, czy sarkastyczny. Nic, powiedziała tylko, że musi dać z siebie wszystko i skoncentrować się na mistrzostwach świata.
ならいいけど。
Zresztą nieważne. W charakterystyczny sposób przysunęła dłoń do zapadłego policzka. Jeśli chodzi o mistrzostwa świata, to ta kobieta była atletką w przeszłości.
カノンは甘 えん坊だから大変で しょ。
Kanon była czasem rozwydrzona, ale jestem pewna, że, że to zauważyłeś. Nie przeszkadza ci to?
でも、それが可愛 いのよね。
Ale chyba nie zaprzeczysz, że jest śliczna. Czułem się nie, niewypoczęty. Choć było to oczywiste, bo to wiedziałem, że nie będę mógł dalej rozmawiać z, z tą osobą.
ねえ、行か。
Możemy już jechać? Kanon wychyliła się z okna samochodu. Jej mina nie była zabawna. Choć być może to tylko moja wyobraźnia, rzadko bowiem Kanon nie pokazuje żadnych emocji.
何かあったら 連絡してね。
Zadzwoń, jak, jak cokolwiek by się działo. Ikuko zakiwnęła kiwnęła lekko głową i wsiadła do samochodu. Zara, za nim ruszyła czarna limuzyna. W niej znajdowało się dwóch umieśnionych ludzi. Pewnie to ludzie Gonzu, którzy chronią Ikuo. Ikuko. Ikuko.
Ale co się stanie, jak wejdą na arenę? Co się stanie, gdy okaże się, że tylko wyznaczony personel ma prawo wstępu? Nawet Yakuza nie ma tam wstępu. I pewnie Maou będzie chciał to wykorzystać. Odebrałem telefon. Tu Gonzu. <laughs> Tu Kyousuke.
宇佐美はどうだ？
Co się, co się stało z Usami? Nie wiem, nie widziałem jej ostatnio.
連れてこい。
Przyprowadź ją i to natychmiast. Jak to powiedział, rozłączył się. Jakieś nowe odkrycie? Zakręciłem oczami i uszczypnąłem się w język, gdy wybrałem jej numer.
宇佐美でございます。
Tu Usami. Odebrałem po jednym sygnale. Miło słyszeć, że jesteś okropna jak zazwyczaj. Co teraz kombinujesz?
今は フランス 風の喫茶で カッファを。
Jestem w francuskiej kawiarni, właśnie zamówiłem kawę. Nie kłam.
本当です。
To prawda, czytam nawet gazetę, imię Kanon jest na nagłówkach.
新聞 も読んでます。カノンの
Usami nie była wczoraj na występie.
氷上の戦 女神。
Nazywają ją Walkirią Lodu. Powinnaś zobaczyć to chociaż raz. Oczywiście. Oczyszcza niesamowicie.
あ、ちょっとすい ません。
Przepraszam na chwilkę. Nagle usłyszała kroki. Co? Co robisz? Nie, od, nie odpowiedziała. Wysłuchałem się uważnie, usłyszałem muzykę country biegnącą w tle. Naprawdę była w sklepie. Halo?
あ、えっと、な、
A tak, więc o co chodzi? Zdecydowała się przerwać pościg. Gonzu cię wzywa, jak najszybciej.
マジ。
Serio? Wyglądała na to, że zaczęła głęboko zastanawiać.
わかりました。
Rozumiem, właśnie jestem w centralnej alei.
今、セントラル。
Przyjdę po ciebie, zadzwoń kiedy będę blisko. Zadzwonię kiedy będę blisko. Usami się zgodziła, więc poszedłem. Było naprawdę ciepło. Dobra, jest dwudziesta ósma minuta, a za chwilę będzie dwudziesta dziewiąta. Myślę, że to dobry moment, żeby zakończyć odcineczek. Ach, trochę coraz krótszy, ale no co tam poradzić. Nic się nie stanie, jak nie też zjem. <laughs> Mam nadzieję, że się podobało. Na